Hej, tak w ogóle. Jolinka. No hej, my idziemy zaraz na spacer. Serio. Jezu, Jezu. Joe, idź tam, idź na spacer, idziemy zaraz. Tak, tak. Idź tam, zabieraj to chyctwo ode mnie, Boże, Jolina. Dobra, doszliśmy tutaj do lasu. E, Jolinka, chodź, chodź, odepniemy. I ja ją, słuchajcie, tutaj odpinam. Generalnie ja nie biorę telefonu, jak z nią chodzę, ale dzisiaj wzięłam właśnie, żeby się do was tutaj odezwać troszeczkę na vloga. Smycz zazwyczaj biorę ze sobą, jedynie w nocy czasem jak z nią wyjdę, to nie wezmę smyczy, bo ona niestety do innych psów jest ciężko. Ma kilka psów w okolicy, które lubi i akceptuje, natomiast reszta, no agresja lękowa typowo. Odpinam ją właśnie zazwyczaj tu, jeżeli widzę, że tam nikogo nie ma. Ten las jest na szczęście taki dosyć rzadki, więc jest dobry widok. Ale tutaj jest szkoła, więc dzisiaj jest fajny dzień, bo nie ma szkoły, więc też się nie boję, że dzieciaki tutaj będą. Co prawda ona nic by nie zrobiła pewnie dziecku, ale po prostu mogłaby z radości przewrócić na przykład. Ale widzicie? Czeka na mnie, skubana czeka na mnie, a ja mnie tak obtarł but, że chodzę tak wolno. Mogłam wziąć inne buty, masakra. Ale czeka na mnie, czeka, to dobrze. Kurczę, ale bardzo szkoda, że tu nie ma śniegu, bo to miejsce ze śniegiem wyglądało tak ładnie. W ogóle takie rzadkie lasy, gdzie jest śnieg, wyglądają super. A ona też biegała tak śmiesznie w tym śniegu, jadła ten śnieg, odwalała mega dzicz. Teraz jest tak bardziej ponuro. O, patrzcie, jakie patyczysko dla Joliny. Joe, chodź, zobacz. Chodź. Jezu, żebym ja jej w tym głowę nie... O ty, ja ci to chcę rzucić, bo to takie ciężkie jest. Dobra, Joe, uwaga, szykuj się. Gotowa? Uwaga, pyk. Pyk. Przynieś! Kurde, dosyć blisko, bo lewą ręką. No zresztą ja ogólnie w rzutach nie jestem za dobra, no ale lewą to tym bardziej. Łe, to jest najgorsze w rzucaniu patyków, najgorsze. O nie, o nie, o nie, ale dzicz, ale dzicz. Wytarzała się w jakimś gównie chyba. Patrzcie sama na obrożę, ja widziałam, że się w czymś tarza. Tam daleko pobiegła się w czymś wytarzała. Co to jest? I się cieszy. O fuj! Nie wiem, nie czuję jakiegoś mega smrodu, ale co to jest? No przecież jak ona się w tym czymś wytarzała, to to musi śmierdzieć, bo ona nie tarza się w czymś, co pachnie. Ja tam widzę ulubionego pieska Jolinki. Bigielka, który, z którym ostatnio się bardzo polubiła. Ona ma tylko właśnie wybiórcze psy, które lubi. Ja jej, słuchajcie, nie przypominam, ja się brzydzę. Czy ty leżysz na ulicy, Joe? Zaraz będzie coś jechało. I już jedzie coś. Chodź tu. Chodź szybko, chodź. Boże, jedzie auto. Masakra, zobaczcie, jaką ona jest dziczą. Nie błagam, nie wybiegnijcie na ulicę, ten piesek też jest głuchy i chyba ślepy trochę. Chodź tu. Chodź tu. Fuj, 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 nie skacz na mnie, proszę. Boże, ta babka jedzie tak wolno, zachowawczo. Dobrze, chwała jej. Ale z jaką muzą głośną. Dlatego, że ja wybiegłam jej dosłownie przed furą na ulicę, żeby te psy zwabić, żeby one nie wybiegły tam. Ale boję się, bo jedzie kolejny samochód. Jezus Maria, masakra, masakra. Jolinka, lubisz kolegę? Lubicie się? On mnie na przykład nie lubi, ten piesek, on się mnie boi.
Ojeju, jeju, ona jest do niego delikatna ogólnie, ona jest taka, że dla niej zabawa to jest po prostu dla innych psów agresja często. Ona skacze na te psy, szczeka jak jakaś dzicz, a ona się chce bawić. Psy tego nie rozumieją, no ale do niego jest w miarę delikatna jak na nią i tak, więc spoko. Jezu, ona jest jakaś ohydna, obleśna. Ej, wpuściłabym ją do pokoju żulowej dla Beki, zrobiła jej pranka na łóżko. <laughs> To był taki hit, że ona się tak załamała. Zrobiłam sobie śniadanko, zaraz coś włączę szybko na YouTubie, wiecie, do śniadania, żeby sobie zjeść. I zabieram się za ogarnianie siebie, muszę na początku <laughs> ogarnąć, później resztę rzeczy, wiadomo. I może dzisiaj sobie coś, słuchajcie, przyrządzimy w kuchni. Mam taki pewien pomysł, ale to poczekajcie, a dowiecie się. W ogóle ja się tutaj, słuchajcie, ogarniam lekko, ale chciałam Wam powiedzieć, bo testuję już od jakiegoś czasu dwa produkty. I myślę, że to jest dobry moment, żeby Wam zrobić taką recenzję tutaj, bo już mogę się wypowiedzieć. I jest to dla mnie coś, o istnieniu czego tak naprawdę wcześniej nie wiedziałam. I jak ja to się dowiedziałam, to mówię, kurde, że w ogóle ktoś coś takiego wymyślił, że takie rzeczy istnieją. Dla mnie to był taki szok, że wiecie, jakby taka rzecz, zaraz zobaczycie co, może zmienić tak wiele, w sumie w taki nieinwazyjny sposób, szybki, łatwy. Generalnie właśnie testowałam kosmetyki od BINGOSPA. Te dwa. Najbardziej mnie ciekawiła idea tego. Jest to taki koncentrat, coś, co wygląda jak taki balsam, jak trochę odżywka do włosów, a jest to koncentrat, który nakładamy na ciało, na skórę i on ma za zadanie po pierwsze poprawić ogólnie kondycję naszej skóry, celulit, w walce z celulitem pomóc. Słuchajcie, co jest niezłe, to jakby wysmuklić wręcz. I ja się przekonałam, ja zrobiłam pomiary i zaraz Wam je pokażę, podzielę się z Wami nimi, ale zanim to. I działa to tak, że po prostu robimy sobie takie zabiegi w domu. I tak naprawdę ja to robiłam, kiedy miałam czas, kiedy mi się przypomniało, wiadomo, jak regularność jest ważna, ale ja Wam mówię, jak to wyglądało u mnie, a i tak jestem zadowolona. To w ogóle jest bardzo wydajne, bo ja używałam tego na początku trochę mniej, później sobie totalnie nie żałowałam, a naprawdę dużo się nie zużyło. To jest taka galareta. E, pachnie w ogóle tak jak świeczki takie, które uwielbiam, taki wiecie, cynamon właśnie, pachnie trochę jak taka korzenna, no ale bardzo ten cynamon generalnie czuć. Mi ten zapach bardzo odpowiada. Warto sobie zrobić przed używaniem częstszym próbę uczuleniową, bo to jednak jest, wiecie, intensywne. I później po prostu zwiększamy. Ja Was nie będę przynudzała całą instrukcją, bo to macie zarówno na stronie, jak i na opakowaniu, więc to wiadomo, jak ktoś będzie chciał sobie doczyta, ale zwiększamy po prostu intensywność. Dążymy do tego, że później bierzemy sobie po prostu taką folię zwykłą i zawijamy sobie część ciała. Ja to robiłam głównie na udach i na brzuchu. I bardzo wygodnie to się zawijało, trzymało i było właśnie czuć jeszcze większą tą intensywność. I ja Wam powiem, że na początku ja byłam w szoku, bo czułam takie właśnie, że to, że to tak mrowi. E, miałam takie zaczerwienienie skóry, co jest totalnie normalne, ale to rzeczywiście tak właśnie oddziaływało. I ja później, słuchajcie, czego nie polecam robić, wlazłam do prysznica pod mega gorącą wodę, bo ja się lubię w takiej kąpać, tragedia. To polecam Wam jednak odczekać chwilę, spłukać pod taką, wiecie, Wodą w temperaturze pokojowej bym powiedziała i będzie mega git, bo jak ja wlazłam pod taką gorącą wodę, to mi jeszcze intensywnie zrobiło. No ale ogólnie naprawdę jestem zadowolona, w ogóle fajnie to odżywia skórę. To jest coś, co widzimy od razu. To jest takie, że ta skóra jest po prostu nawilżona, taka odżywiona i taka dopieszczona. No nie wiem, myślę, że wiecie, o co chodzi. Druga rzecz to jest taki balsam kofeinowy. Tak pokażę Wam, żebyście w sumie bliżej widzieli. E, bardzo co wygodna pompka. Jezu, ja teraz jak kupuję sobie jakieś balsamy, takie rzeczy, to zwracam uwagę, żeby jednak były w wygodnym opakowaniu, bo ja wychodzę spod prysznica, pyk, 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 pyk i jestem już, wiecie, nabalsamowana. I on jest też bardzo wydajny, ja go używam praktycznie zawsze, jak się pod prysznicem kąpałam, wychodziłam, bo jest bardzo mm, taki rzadki e, i szybko się wchłania. Dzięki temu właśnie myślę, że jest wydajny, bo jak są takie gęste, gęste, to po prostu one nie też się dłużej wchłaniają i to jest troszeczkę uciążliwe, to po prostu szybko się kończą. A ten też jeszcze jest go bardzo dużo, a używam go bardzo często. Ja szczerze mówiąc nie robiłam jeszcze pomiaru jakby drugiego. Weźmy sobie na przykład udo, bo myślę, że to będzie łatwo zmierzyć. I wcześniej to robiłam, urwałam kawałek miarki, o Boże. Wcześniej to robiłam i tam było, spojrzałam czas na to zdjęcie, tutaj Wam wrzucę czterdzieści, bodajże sześć centymetrów. Ja to robiłam po pieprzykach, ja mam dużo pieprzyków, więc wiedziałam po prostu, przy którym pieprzyku mierzyć, żeby później móc to znowu zrobić. Ja, tutaj mamy centymetry, czyli to było mniej więcej takie udzisko. O. Zobaczymy teraz, ja sobie zaraz to zrobię. Tylko kurde, żeby tutaj za dużo nie odkrywać, no nie, bo będzie przypał później z filmem. Zaraz to jakoś wykombinuję. Dobra, tu jest ten charakterystyczny pieprzyk, przy którym właśnie mierzyłam. Więc to tak spróbuję, żeby za mocno też nie ściskać, no nie? Żeby to było wiarygodne. No to mamy... Tu jest jeden <laughs> centymetr, urwałam przed chwilą. Więc odejmę jeden, tu pokazuję czterdzieści pięć, czy czterdzieści cztery. czterdzieści cztery mamy teraz, tam, tam było trzydzieści sześć, więc dwa centymetry w sumie to jest sporo, jak na ten. Hmm? Więc wiecie, to jest jedno, no nie? Ja bardzo to lubię przede wszystkim za to, że po prostu to jest taki fajny taki booster odżywienia dla skóry i to ja uważam, że to jest w tym wszystkim najlepsze. A wiecie co w sumie, kurde, tak myślę, przecież było, były przed chwilą święta, ja się tak nażarłam, więc yy, nie tyle, że jadłam mniej, ja nawet jadłam, bym powiedziała, więcej przez ten czas, więc akurat, że dwa centymetry z uda, to jest, to jest dużo, to jest akurat dużo bardzo. Oczywiście, żeby nie było niejasności, ja te, te kosmetyki testowałam w ramach współpracy, ale mówię Wam szczerze, mówię Wam szczerze, bo właśnie po to miałam czas na przetestowanie tych kosmetyków, żeby móc wyrobić sobie moją opinię i szczerze Wam po prostu y, powiedzieć. Właśnie fajnie, że oni też mają takie podejście, że przede wszystkim chcą, żeby ta opinia była szczera i żebym ja po prostu była zadowolona, dopiero później ogarniała jakby współpracę. Bardzo fajne podejście, więc ogólnie oni mają dużo różnych kosmetyków. Zajrzyjcie sobie na BingoSpa, ja Wam dam oczywiście wszystkie informacje w opisie i dobierzcie coś dla siebie. Tylko właśnie przeczytajcie dobrze opis, jak to się stosuje i tak dalej, jaka jest moc, bo to też jest ważne. Ten mój koncentrat wygląda tak, taki fioletowy, a balsamik tak.
I e, jego też sobie stosuję na rozstępy. Ej, czy wy też uważacie, że to Monte White nie smakuje do końca tak jak to biała część z tego dwukolorowego? No kurde, zawsze jak je jem, to się trochę zawodzę. Z jednej strony ono i tak jest dobre, bardzo dobre, ale kurde, no nie smakuje tak samo. Chyba że po prostu tam jest tego mniej, nie wiem. I dlatego inaczej to smakuje, ale to w takim dwukolorowym smakuje lepiej, to białe według mnie. No nie wiem, to nawet ma trochę inną konsystencję. Możecie mi powiedzieć, że tylko ja tak uważam, czy tak serio jest. Słuchajcie, jest akcja mycia Joliny, bo jest, wyta- Dobra, jest wytarzana i mega ohydna.
Nie pokazuj mnie tylko. Idziemy.
I będzie tak, żulowa do prysznica, żulowa do prysznica z psem, ja pilnuję, że... <laughs> Patrzcie, patrzcie na jej bok. To jest tak ohydne, tak obleśne. Kiedyś ją myłyśmy, pamiętasz, była w tej wannie, nawet nagrywałyśmy film, to było jej pierwsze mycie. Czy to jest z lampą nagrywane? Nie. To było jej pierwsze mycie. Była jeszcze myta raz, jak się wytarzała w nieżywym jeżu. I jeszcze raz się w czymś też wytarzała i też była myta. Ale nienawidzi tego i ma traumę, no ale trzeba, no trudno, ale nie żowa.
Zamknęłaś drzwi?
Tak, nie myj jej tu, tylko umyj ją tylko tu.
No wiem, no bo łatwo ci mówić. No ja ostatnio byłam, teraz ty powinnaś.
Nie, idź żowa, ty ja z nią byłam na spacerze.
Dobra, no okej.
Boże, biedna Jolinka zamknięta.
Dominik.
Masakra, weź zaraz tam będę myła, a to będzie tak walić ten cały prysznic.
To fajna woda.
Ej, ale nie, grzeczna jest nawet, grzeczna. Gorzej, że nie masz obroży, nie masz za co złapać.
Eee!
<laughs>
Jaki żyk!
Jolinka, jak sobie radzisz?
Nie, żłoba, nie otwieraj tego.
Dobra, nie, ja ją tu pilnuję.
Biorę szampana dla kundy.
Super, no weź szampona, yy, no. <laughs>
Zamknij to, zamknij to, zamknij to.
Biedna. No nie, spoko, spoko, ona tu nie wychodzi.
Eee!
Śmierdzi?
Strasznie.
A czym to wali? Co to jest?
Ej, ona w ogóle nie ucieka, to jest coś dziwnego, żulowa.
Ona jest jakaś nastraumatyzowana, bo ona może nie chce sama tego mieć.
Ej, no w sumie.
Żulowa, a czym to wali? To jest gówno?
Nie wiem, żulowa tobą. Fu.
<laughs> Ale ona kupy zawsze omija, nie tarza się w kupy, więc ja nie wiem, co to było.
No a jednak, żulowa, a jednak.
<laughs> O biedne skądlenie.
O fu, będzie na mnie! I żulowa zamknij teraz, bo będzie woda.
Wycierane. Dobrze, dobra, ona jest tylko lekko mokra, nie jest cała, więc spoko. Ale nie, grzeczna bardzo. Dobra, dawaj ją. O nie, o nie, o nie, o nie.
No teraz
Uuu, uuu.
bierzesz mopa.
Nie.
Ja miałam żulowa gorsze zadanie.
Tak. Żulowa tragedia, jaką wytarłaś.
Ja jej nie wytarłam, bo powiedziałaś, że już.
Czy to jest...
No i mm, super.
<laughs> Nie! Jak się cieszy w ogóle teraz. Jolinka umyta? Umyta? Teraz nie wychodzi na dwór, żeby nie była chora. Witajcie moi mili, ja właśnie schodzę do piwnicy. Po co? To wam zaraz powiem. Będziemy robić e, znowu gotowanie ze mną. No, tym razem gotowanie takie troszeczkę w innym klimacie, a mianowicie będziemy robić likier. Jestem w piwnicy, bo chciałabym szklane buteleczki jakieś, takie wiecie. O, Jezu, Jezu, jakieś takie... Kurde, to by się nadało. Ale nie wiem, czy to nie jest wazon w sumie. Ale coś takiego właśnie, likier. Słuchajcie, wiecie, że ja lubię. No ale nie wszystkie niestety, w sensie ja nie lubię smaku w ogóle wódeczki i tak dalej, to mi nie odpowiada smak sam. Nie, ale lubię spożywać, więc o! Tylko muszę to umyć, bo jest zakurzone, ale to się, to się nada, to wygląda fancy. E, nie wiem, ile mi tego wyjdzie, co prawda, więc kurde, wzięłabym więcej, żeby później nie łazić znowu tutaj do tej piwnicy, więc wezmę jeszcze jedno takie. E, chociaż nie wiem, czy mi tyle wyjdzie, ale to zawsze tam zostawię, trudno, na górze. I słuchajcie, ogólnie ja kiedyś robiłam likier z kinderków, natomiast y, on był bardzo, bardzo słodki, bardziej taki mleczny. E, no a też wiecie, y, dam dla mojego taty coś tam i tak dalej, no. Będziemy testować, więc też biorę pod uwagę zdanie innych. No a mój tata woli tak bardziej czekoladowe, więc robimy tym razem z kakao. Plus ja się troszeczkę boję robić z kinderków, bo ostatnio jak robiłam, w sensie to było z trzy lata temu, to y, ciężko mi się to, wiecie, rozwalało te kinderki, żeby one się zrobiły taką płynną, ten rozpuszczało, bo się bałam, że mi się zważą, a zmarnować kinderki, no to wiecie. A kakao to będzie taki bardziej czekoladowy i łatwiej to będzie zrobić. Y, I ja Wam tutaj zaraz zapodam tego przepisu, jest bardzo prosty. Co prawda, no wiadomo, nie dla wszystkich, ale ja na przykład robiłam, jak byłam niepełnoletnia, bo to było, no właśnie trzy cztery lata temu, no, no, to robiłam, to ja miałam z szesnaście siedemnaście lat, no ale co, no tam na Sylwestra coś tam sobie spróbowałam, a tak to to yy, właśnie dla rodziców, <laughs> no, beka. A możecie też zrobić bezalkoholowy w sumie, why not? Prawda, ja właśnie, wiecie, ja mam problem, że, Boże, te piwnice, <laughs> to jest taka beka, nie ma tak jak nagrywać vloga z piwnicy. Ja alkohol właśnie lubię, ale przeszkadza mi ten smak taki typowy, więc fajnie chciałabym zrobić coś, co będzie mi po prostu smakowało. I jednocześnie mogę sobie sama procentów dodać ile chcę, więc to jest też zarąbiste, że możecie dodać ociupinkę, a możecie tam zrobić niezłą, wiecie, żyletę. Kurde bele, słabe światło tu jest, już w piwnicy było lepsze, ale dobra, co nam będzie potrzebne? Procenty to jest pierwsza rzecz. Yy, mleko zagęszczone, niesłodzone. Ja ogólnie wiedziałam, że istnieje coś takiego, ale no to możecie też wziąć słodzone, nie dodawać cukru, wiadomo, coś takiego. Ale cukier w moim przypadku również będzie potrzebny. Dużo go dodam, bo ja uwielbiam słodkie. I kakao. Ja dodam więcej niż tam w przepisie. Tu jest mało, ale mam jeszcze drugie w razie czego. Takie, wiecie, prawdziwe, żeby takie mocno czekoladowe było i ja go nawalę tam dużo na pewno, żeby właśnie tak fajnie było to czuć. No i chyba tyle. Zaraz wam pokażę, muszę zajrzeć do przepisu, bo ja nie pamiętam, ale to się tam jakoś mieszało, mieszało i w sumie tyle. I właśnie, bo kiedyś robiłam taki likier z kinderków. W ogóle nie wiem, czy to się nazywa likier, czy nalew? Nie wiem, w sumie nie znam się. Ale on, niby to są takie rzeczy, które od razu powinny być dobre i mogą być już do wypicia od razu. Ja fakt, wypiłam go od razu. Z doświadczenia wiem, że jak to poleży, to to jest lepsze. Bo to się tak fajnie przegryza niż już tak tego alkoholu. Ale to też myślę, że zależy właśnie od składników, które dodamy.
Dobra, postawiłam was chwilowo na mikrofali, znalazłam gara, którego szukałam, był w zmywarce, ale ja nie wiem, co to jest, mam nadzieję, że mi to się nie wywali. E, nie wiem, czy to wystarczy. Wygląda na mały, ale jest w rzeczywistości dosyć pojemny, więc powinno być ok. Więc tak, dajemy to mleko zagęszczone. Ja w ogóle... Hmm. Takiego się spodziewałam smaku. Dobra. Całe chyba. Ale no oko, wiecie... My tu tak, damy więcej kakao i więcej alkoholu, bo oni tam mówią pół szklanki, ale zobaczymy, ile tego wyjdzie, żeby to było takie jednak, wiecie, no alkohol to alkohol, no nie? E, I szklanka cukru. I to, ten cukier z tym mlekiem podgrzewamy, aż się cukier rozpuści. Czekajcie, już wam tu pokazuję. Ach, mega, mega. Dobra, jest to na kuchence. Zdałam na mały ogień, żeby tutaj mi się coś nie spieprzyło, bo ja się troszeczkę obawiam. Wiecie, mam tylko jedno to mleko, nie mam więcej, żeby później zrobić od nowa w razie czego. Mieszam, mieszam. No spoko, spoko. Niech to się chwilę pogotuje. Boże, ja... Ode mnie tak czuć faceta, bo ja się wykąpałam męskim płynem do mycia i nie swojo, nie swojo. Powiem wam, że czuję się jak taka youtuberka kuchenna. Wiecie, wiecie, kucharzyna taka. Ale to akurat fajnie, to taka seria Gotuj z Julią. Myślę, że y, ja wam tutaj daję takie przepisy z życia wzięte, proste, łatwe. Chcecie dobry trunek, macie. No problem, jakby wiecie, o co chodzi. Dobra, teraz musimy zrobić drugą operację. Zmieszać ten spirytus. Jest grubo, widzowie. Uch. Uch. Jezu, Jezu, Jezu. Nie, mam ciarki, mam ciarki. Trzęsę się aż. Uff, to było dla mnie za mocne przeżycie. Z kakałem. I kakao tutaj jest... Dobra, ja to odmierzę na łyżki, bo w przepisie jest e, dwie łyżki. Ale zobaczymy, ile wyjdzie, żeby chciałabym właśnie troszeczkę więcej tego zapodać. Tutaj mamy taką jedną dużą. W tej paczce na moje oko tak są ze trzy łyżki. I ja bym chyba jeszcze nawet więcej dodała. W ogóle my to mamy zmieszać z spirytusem. Ja jakim cudem, jeżeli... Ja nie wiem, czy to się zmiesza, to... O, o Jezu, już sobie wyobraziłam. Uff. Dobra, idę po nowe kakao. Jestem w ogóle cała w tym. Masakra. Tam to się nam... Jezu, żeby to się nie spaliło ani... Ale dalej ten cukier jest wyczuwalny, jest wyczuwalny. Dobra, i daję jeszcze łyżkę, taką czubatą mega. O kurde, bele, tego kakao to wyszło naprawdę sporo. Ale jest, jest okej. I teraz zalewam to tym spirytusem, no i to już jest niby pół szklanki powinno się dać, ale dajmy tak No to je... Szklanka jest szersza na dole. Jeszcze troszeczkę. Fuj, żebym ja tego nie dotknęła, bo jak później powącham rękę i to poczuję, to... Dobra. Ale słuchajcie, tu się jakieś robią bąbelki. Mieszamy to. Jeżeli kakao się rozpuści w spirytusie, a kurde w mleku ciepłym się nawet nie rozpuszcza, ciężko jest, to nie mogę. Chyba się rozpuszcza, co? Ja nie mogę. Ale akcja, to jest czarne. To jest czarne, serio. Ej, rozpuściło się normalnie. Nie wiem, czy dokładnie, ale no... Co? Ale beka. No i teraz, jak tam, jak tam to mleko z cukrem się zrobią yy, i będą już takie rozpuszczone, no to dodajemy to kakao z tym, mieszamy i w sumie tyle. Studzimy i mamy. Prosty. Jeszcze gałką muszkatałową można, muszkata, no wiecie, po, posypać później, ale ja tego nie będę robić, bo nie mogłam znaleźć takiej gałki. Zwiększyłam trochę tego ognia, bo mi się nie chciał rozpuszczać ten cukier i już jest prawie rozpuszczony, ale to jest w ogóle tak dobre, że ja... Mm, mm, jak te takie, wiecie, wyciskane. Dobra. Jest tam jeszcze trochę drobinek, ale wywalone. To się tak rozwarstwiło teraz, ale wlewamy to za chwilkę. Och, czekajcie, czekajcie. Kurde bele. Nie, ja to chyba zrobię i wam później pokażę. Dobra, trochę wlałam. Jeszcze wlewamy. Kurde, ale dzikie dźwięki się zrobiły. Nie wiem, czy to, słuchajcie, żeby to się kurde za mocno też nie robiło. Ach, ach, ach. On jest w rzeczywistości jeszcze ciemniejszy, niż wy to widzicie. Ale kurde bele, ale akcja, że ja coś takiego tutaj robię pyszniutkiego. Można by to było na przykład ze, z Nutelli zrobić, właśnie z kinderków i tak dalej, ale to robię, wiecie, tak na szybko, kakao to najszybsze i takie najbardziej właśnie prawdziwe, czekoladowe czuć, tak mi się wydaje.
Dobra, słuchajcie.
Słuchajcie, zrobimy mini test smaku. Kurna, już wylałam. Cholera! Na podłogę normalnie. Dobra. Boże, ja tylko lekko spróbowałam, jakie to jest mocne. Aż te opary w ogóle mnie zaatakowały z tego. Cholera, to jest bardzo dobre, ale jest tak mocne. A ja nie dodałam dużo tego. O jasny gwincior. Powiem wam, że lekki przypał. Oby to się, tak wiecie, zrobiło samo na lepsze. Też moja taka przestroga, jak robiłam właśnie kiedyś ten likier, to tyle próbowałam, co by tu dodać, co by tu zmienić, że ledwo wyszłam z tej kuchni, więc nie próbujcie za dużo podczas robienia takich rzeczy. Spróbujcie tam raz, dwa, ale bez przesady, bo naprawdę no, można się źle skończyć. Dobra, słuchajcie, i tutaj przelewanie lejkiem do środka. Myślę, że idealnie taka butelka to będzie idealna wielkość. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. O kurde, dobra, trochę za duża jednak, ale to, to przeleję w coś mniejszego i to się najwyżej wypije od razu. A tak, no to spoko, spoko. Mogłam, kurczę, jeszcze jakąś malutką znaleźć i do niej przelać. Mm.